Cześć, hejka kochani. Zna- właśnie znalazłem jeszcze bardziej zask- zaskakujące miejsce. Yy, tutaj drewniany jakiś troll stoi, ale to mało ważne w sumie, bo to chodzi o to, że tutaj jest taka stara rura, znaczy nie wiem czy stara, może, może młoda. I chodzi o to, że dziecko ma przejść stąd przez tą rurę i wyjść tędy, z drugiej rury. I wtedy dostaje w nagrodę czekoladkę. I wtedy można powiedzieć, że chłopiec już jest dorosły. Nie wiem, ja bym się nie odważył, bo tu jest ujebane wszystko błotem. Tu bym wylazł jak... no. No i tu drugi troll stoi. Dzień dobry, witamy w Holandii. Taka tradycja, co zrobisz. A las jest fajnie ogólnie dobry. Tylko grzyby, grzyby są małe. Znaczy w ogóle nie ma, wcale. A może są. Cześć, na razie.